No i siemanko moi drodzy, z tej strony Jankes. Dziś lecimy z pytaniami, z nowym projektem, o którym ostatnio wspominałem. Co tydzień w czwartek na Facebooku umieszczam tutaj post, pod którym zadaję się po prostu swoje pytania. Jeżeli nie będzie ich dużo, odpowiadam na wszystkie. Jeżeli będzie ich dosyć sporo, po prostu będę wybierał te, które uważam tutaj za najlepsze i udzielał odpowiedzi właśnie w formie tutaj wideo. Także dziś przechodzimy. Ostatni post, pod tym postem poleciało dziewięć pytań. Także lecę wszystkie dziewięć, bo nie jest jakoś duża tutaj liczba. Także zaczynamy od samego początku. Karoli, Karolina Synowiec. Kiedy jakiś trening w Olsztynie? Pytanie krótkie, jak i jakże treściwe. Jeżeli chodzi o trening w Olsztynie, nie mam w zupełności tutaj pojęcia. Na razie nie planuję tutaj wyjazdu w tamte strony. Jeżeli tylko się to wydarzy, na pewno poinformuję i na kanale YouTube, i na Facebooku. Patryk Pocica. Pocica, żebym tutaj nie pomylił, nie obraźcie się jak przekręcę. Jaki ma stosunek do kaw zbożowych? Jeżeli chodzi o kawy zbożowe, nie mają one za wiele wspólnego z kawą prawdziwą. Jednak do takich największych zalet tej kawy można zaliczyć to, że zawierają błonnik rozpuszczany tutaj, który poprawia perystaltykę naszych jelit. Dodatkowo zawiera fosfor, magnez, potas, który wręcz normalna kawa go wypłukuje z naszego organizmu. Zawiera również tutaj antyoksydanty, które niwelują tutaj działanie szkodliwych wolnych rodników w naszym organizmie. Także jeżeli chodzi o kawę zbożową, jak najbardziej możesz ją spożywać i zawiera tutaj bardzo dużo pozytywnych korzyści. Kolejne pytanie. Szymon Warbi, Warbier. Jeżeli pomylę nazwiska, to serio nie przejmujcie się tym, bo mówię, czasami się może to zdarzyć. Jak zadbać o kulistość barków? Jeżeli chodzi o kulistość barków, dużo osób ma tutaj problemy głównie z bocznym aktonem, z tylnym aktonem naramiennym, a nadmiernie mają rozbudowany przedni akton. Także skup się w dużym stopniu na rozbudowie bocznego i tylnego aktonu, czyli wszystkie wznosy tutaj, podciąganie sztangi szerokim yy, nachwytem. Również możesz do tego celu wykorzystać maszyny, głównie boczny, tylny akton naramienny. Ula, jak progresować na redukcji? Czy każde ćwiczenie po piętnaście powtórzeń w trzech seriach i za tydzień podnosić kilogramy, czy może z każdą serią podnosić kilogramy do upadku mięśniowego? Nie polecam nigdy robić każdej serii do upadku mięśniowego. Jeżeli robimy na przykład trening split, klatka, polecam raz w miesiącu doprowadzić do takiego kompletnego upadku mięśniowego, ale to w ostatniej serii. Nie to, że każda seria na każdym treningu będzie do upadku mięśniowego, bo jeżeli pierwszą serię doprowadzicie już do tego stanu, to w drugiej nie, za, nie wykonacie założonego, założonej ilości powtórzeń. Jest to sprawdzone, no nie da się po prostu, bo zniszczycie tak ten mięsień, że dalej on już nie będzie w stanie wykorzystać tego swojego potencjału. Także zawsze zostawiajmy jedno, dwa powtórzenia tego zapasu. Jeżeli chodzi o progres na redukcji, nie ma czegoś takiego. Nie da się tutaj progresować w okresie redukcji, kiedy mamy deficyt kaloryczny. Staramy się tutaj jak najdłużej trzymać ten ciężar.
Ewentualnie, jeżeli Ci tutaj chodzi progresować, możemy to też rozumieć poprzez zwiększenie objętości treningowej. Czyli przykładowo wyciskam na klatkę pięć ruchów na sto powtórzeń, potem zmniejszam na dziewięćdziesiąt pięć i wykonuję powiedzmy osiem powtórzeń. I objętość treningowa się tutaj zwiększa i w ten sposób możemy tutaj jakby nazwać to progresją tutaj, że, te, że wykonujemy większą jednostkę pracy na danej sesji. Ale nie da się progresować ciężarem, że dzisiaj wykonam setką, a na następną, następny trening sto piątką. Jest to wręcz niemożliwe na redukcji. Lecimy dalej. Grzesiek Jarosz. Jaki powinien być procentowy stosunek mocy mięśnia dwugłowego do czworogłowego? Szczerze, mm, Grzesiek, nie wiem. Nie będę tutaj kłamał, nie będę tutaj strzelał, jeżeli chodzi o procenty. Nie mam zielonego pojęcia, jaki powinien być ten stosunek. Łukasz Stawicki. Nie pytanie, prośba. Może nagrałbyś dłuższy materiał na temat mobilności. Jeżeli tylko znajdę czas, bo na pewno chciałbym się do takiego materiału jeszcze bardziej tutaj przygotować, żeby to fajnie wszystko skomponować, dobrać te ćwiczenia, wytłumaczyć, a może zrobić nawet całą serię. Pomyślę o tym, ale nie obiecuję na dzień dzisiejszy tutaj nic. Arkadiusz. Mam pytanie co do diety kalorii, dokładnie w makro. Jeżeli przykładowo na redukcji mam dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt kalorii i powiedzmy białka sto siedemdziesiąt dwa, węgli dwieście dwadzieścia, tłuszcz osiemdziesiąt, czy jeżeli jednego dnia nie podbiję tych kalorii i też makro będzie mniejsze, to czy można to nadrobić w kolejnym dniu? Albo rozłożyć na dwa dni. Oczywiście jeżeli chodzi o kaloryczność z całego tygodnia, to owszem, wszystko się zgadza. Czasami po prostu wychodzi mniej, a innym razem więcej, to zależy na co mam ochotę w danym dniu. Jasne, jeżeli podchodzisz tutaj do wszystkiego jakby tygodniowo, że makro ma się zgadzać w całym tygodniu, wytworzyć ten deficyt nie dniowy, tylko całotygodniowy, bardzo dobre rozwiązanie. Wtedy możesz w jeden dzień spożyć więcej kalorii, w drugi możesz spożyć mniej, żeby to makro się zgadzało tygodniowe. Jeżeli masz takie podejście, jak najbardziej możesz to stosować. I też wtedy polecam w dni treningowe, kiedy są cięższe, wtedy właśnie spożyć większą pulę kalorii, w inny dzień mniejszą. Będzie to na pewno jak najbardziej dobre rozwiązanie, możesz w ten sposób dalej to kontynuować. Aż mi się telefon zablokował, takie długie pytanie. Sorry. No i lecimy dalej. Sebastian. Jak rosnąć nie ćwicząc, nie ćwicząc i nie mając diety? Nie no, żartuję. Tak napisał. Dobra. Tak pisze. A tak na poważnie chciałbym szczegółowo zapytać o pytanie, które zadawałem Ci kiedyś na live. Mianowicie zakończyłem redukcję na cztery tysiące czterysta kalorii i chcę przejść na redukcję, a moje kaloryczność jest na poziomie trzy tysiące dwieście, ma tutaj kaloryczność zerową. Do obecnej wagi. Czy mogę zjechać od razu w okolice zera kalorycznego lub w dwóch krokach i dopiero od zera schodzić po pięćdziesiąt sto kalorii, czy od razu zejść z kaloryką na zero to błąd? Jak byś to rozwiązał przy takiej nadwyżce kalorycznej?
Na pewno nie polecam tutaj od razu schodzić z cztery tysiące czterysta do trzy tysiące dwieście. Ja bym to rozłożył na dwa etapy, czyli najpierw połowę, potem połowę, z tym, że przy pierwszej połowie nie dokładasz tutaj żadnego treningu cardio, interwałowego. Po prostu trenujesz tak jak do tej pory, tylko obcinasz połowę kalorii i patrzysz, co się dzieje z organizmem. Jeżeli ta waga leci, nie wprowadzasz tutaj na razie dalszej obcinki. Jeżeli waga stoi, nie zmienia się, wprowadzasz kolejną obcinkę, dojeżdżasz do zera, wtedy możesz tutaj dokładać trening cardio, trening interwałowy. I ostatnie pytanie od Dawida. W sumie dwa pytania. Czy, po, czy podczas wstawia, wstawania z przysiadu praktycznie już w końcowej fazie skupia się na napinaniu pośladków? Ciekawe pytanie. Wiem, że to ułatwia, ustawia miednicę w odpowiedniej pozycji, czy po prostu skupia się na mocnym zawinięciu miednicy pod siebie, wtedy też spinają się pośladki. Staram się tutaj w górnej fazie napiąć te pośladki, ale też zależy, jaki ruch chcesz tutaj osiągnąć i na czym chcesz się skupić. Jeżeli robisz standardowe przysiady i robisz nie do pełnego praktycznie wyprostu, tylko schodzisz do góry i robisz płynne te przysiady, nie wykonasz tego ruchu skupienia się tutaj na napięciu tych pośladków. Jeżeli robisz standardowe takie przysiady, no to wtedy w górnej fazie dopinasz te pośladki, zawijasz tą lekką miednicę, ale nie robisz przeprostu w stawie tutaj lędźwiowym, w odcinku lędźwiowym. Tylko jesteś jeszcze lekko pochylony do przodu, wtedy napinasz pośladki i schodzisz do kolejnego powtórzenia. Ja bym to widział w ten sposób i również to stosuję tak u siebie. I drugie pytanie. Czy warto zainwestować pieniądze w kupno butów do siadów? I czy dla zdrowia lepsze nie będzie robienie siadów na boso? Jeżeli już stosuje się buty, to czy nie warto co jakiś czas zmienić i robić bez? Jakie jest Twoje zdanie? Jeżeli chodzi o buty do siadów, do martwego ciągu, do tych podstawowych, bazowych ćwiczeń, jak najbardziej warto jest zainwestować w te buty. Na pewno nie polecam tutaj wykonywać tego w butach do biegania. To jest w ogóle tragedia. Wykluczcie to całkowicie ze swojego treningu, nie używajcie tego. Buty do biegania, trening całościowy, ogólnorozwojowy jak najbardziej tak. Do biegania super, ale nie do siadów, czy tutaj do martwych ciągów, ciężkich ćwiczeń. Wtedy zdecydowanie jest to lepiej zrobić na boso, sorry, bez żadnych butów. Jeżeli możecie zainwestować, warto zainwestować w te buty i wtedy cały trening, te właśnie siady, martwe ciągi możesz wykonywać w tych butach i nie musisz robić na boso. Na boso warto robić wtedy, kiedy te buty masz, że tak powiem, beznadziejne. Aż się zdyszałem. Dobra, zamknąłem wszystkie pytania. Było ich dziewięć, widzę, materiał trwa chyba dziesięć minut. Także w miarę szybko, szybko się uwinąłem. I teraz na koniec, tak jak wspominałem na początku, co tydzień w czwartek na Facebooku leci post. Jeżeli macie jakieś pytania, chcecie się to, coś dowiedzieć, piszcie tam, a ja w każdy weekend będę się tutaj starał właśnie nagrywać taki materiał i odpowiadać na wasze pytania, rozwiewać tutaj wasze wątpliwości. Yy, chyba że będą takie pytania, jak na przykład dzisiaj właśnie zadał mm, Grzesiek, Nie będę znał odpowiedzi, no to nie będę tutaj, nie wiem, szukał jakichś rozwiązań, kombinował, nie wiem, po prostu o tym mówię. I na tym to polega, krótko, zwięźle i na temat. A teraz dzięki za uwagę, jeżeli materiał się podobał, łapka w górę, zasubskrybujcie mój, mój kanał, no i pytania lecą na Facebooku co czwartek. Pioneczka.